Mhm. Jesteśmy razem z Witkiem. Witajcie, witajcie na YouTube'a, słuchajcie.
Tłum ludzi. Przyjemnego. Zaraz za chwilkę zacznę grać.
Tak, a gdzie z reguły się ustawiasz?
To jest tutaj, troszkę dalej mam moje tak.
No ale najpierw zjedzmy, ok?
Ale zaraz najpierw tu usiądziemy i zjemy tutaj.
Usiądźmy, zjedzmy.
Bo tam jest takie siedzenie.
Chodź na plażę, słuchaj.
To sam.
No.
O, tam gdzie ta ławeczka jest, to jest moje stanowisko ogniowe.
Które?
O, to tam przed nami.
Tam. A że tu chcesz zjeść. Ja bym poszedł puścić tego drona na plażę. Póki...
Ale to zdążymy, chłopie, jeszcze dziś, jutro, pojutrze, w razie czego. Ja także na razie to ja naczłapałem się to troszkę. Mogę zagrać się, zobaczyć, jak dużo ludzi jest. O, widzisz, tutaj jest moje miejsce. Rozłożę aparaturę, zjemy sobie spokojniutko.
Tutaj, tak? No jak tam chcesz.